Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, stałych widzów mojego kanału, nowych, tych, którzy pewnie jeszcze się pojawią po publikacji tego filmu. Bardzo serdecznie witam wspierających mój kanał, których trochę zaniedbuję ostatnio, to przyznaję, bez bicia, kochani. No, fiolet mnie pochłonął całkowicie. No i mało mam ogólnie produkcji filmowych i generalnie lato jest jakieś dziwne. Zaraz wam wszystko opowiem. Może jeszcze tylko się przedstawię. Właśnie dla niewtajemniczonych mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach i pochłania mnie absolutnie, nie tylko fiolet, ale wszystko, co zawiera jakąś ciekawą frakcję zapachową. W związku z tym pachnące rośliny, pachnący ogród to jest też coś, co mnie pociąga i zbudowałam małymi krokami, rok po roku, przez kilkanaście lat taki oto lawendowy azyl. Mam taką książkę, mój lawendowy azyl. Kto chce spojrzeć na to, jak uprawiać lawendę przez pryzmat moich doświadczeń polonisty, a nie rolnika, to zapraszam do lektury. Powinna być już na wszystko kropka p l, albo po prostu szukajcie kontaktu ze mną, mogę też po prostu wysłać. No i zbudowałam takie poletko, kochani. Yy, właśnie, i teraz ludzie czasem mówią poletko, poletko. Spróbujcie Państwo zgadnąć, ja Wam powiem na koniec, ile to jest krzaków i sami sobie odpowiecie na pytanie, czy to jest poletko. Bo moim zdaniem poletko to jest tak kilkanaście, już kilkadziesiąt krzaków tej samej rośliny, czy pół krzewów, no to już nie jest mało. No ale na koniec, to kochani będzie na koniec. A teraz przychodzę do Was z tematem, to znaczy dwoma tematami. Jeden to będzie o trendach perfumowych. Wybieram sobie regularnie takiego patrona miesiąca i w tym miesiącu patronem miesiąca przychodzę do Was z papierkami po lodach na to pole, kochani. Jest borówka, czyli jagoda. Teraz jest sezon na te jagody. Jak kupujecie, przetwarzacie, robicie, no to absolutnie to jest właśnie ten czas. I te nasze polskie, gdzie, które gdzieś tam sprzedają ludzie, czasem przy drogach, co może nie do końca jest takie sensowne, ale no najlepsze w sumie miejsce do handlu, no to to są właśnie najlepsze. Oczywiście są też jeszcze amerykańskie, które są dostępne cały rok i właśnie ta nuta owocowa, bo wszystkie dobre perfumy muszą mieć jakieś coś fajnego, takiego świeżego w nucie głowy. W naszej strefie, słuchajcie, już tak, tego robactwa tu dużo, w naszej strefie europejskiej, gdzie bywają lata duszne, gorące, perfumy muszą być świeże. To nie jest jakby strefa arabska, gdzie od rana do nocy jest sucho i inaczej się po prostu cząsteczki rozchodzą powietrza, zapachowe. Stąd u nas wszystkie perfumy muszą mieć silną frakcję świeżą na początek. Moim zdaniem świetnie się do tego nadaje jagoda, bo już były borówki, bo, przepraszam, bo już były maliny, bo już były oczywiście owoce wodne, tak zwane ogórki. Także moim zdaniem jagoda jest nutą przyszłościową. Znalazłam jeszcze w takich lodach, porobię reklamę marce. I właśnie, co ciekawe, przy okazji tych lodów wyjdą dwie rzeczy. No słuchajcie, oblazło mnie to robactwo tutaj.
Yy, nie wiem, czy w ogóle widać ten mój rower, kochani, czy ja go nie mam go na głowie. Chyba się źle ustawiłam do kadru. Może tak trochę z boku? O tak. Także, kochani, dwie rzeczy wyjdą. Mianowicie to, że oczywiście borówka to ona musi być czymś, z czymś zestawiona, z czymś słodkawym. No od słodkiego nie uciekniemy, czyli borówka przyłamana czymś, no jagodzianki, no właśnie, teraz też jest sezon na jagodzianki. Na TikTokach ludzie pokazują, robią testy jagodzianek, no to jest absolutnie świetne. Więc ja też taki test lodów jagodowych zrobiłam dla Was. Słuchajcie, jagoda z kokosem. No i właśnie ta druga kwestia ważna perfumowa, która tu przy okazji wyniknie, mianowicie coraz więcej lodów ma taki skład, to już nie są tylko lody jagodowe, truskawkowe, malinowe. Mają po prostu taką kompozycję, po prostu smakową, nie przypadkowe połączenie. Słuchajcie, to jest jagoda i kokos. Bardzo ciekawe połączenie. Nie są to lody jednoznacznie y, sympatyczne i smaczne, a przez to to może być taki zestaw jak do perfum. Kolejny zestaw jak do perfum to jest jagoda w białej czekoladzie, ale to już takie smaczniejsze i bardziej takie, powiedzmy, y, no stereotypowo smaczne. Co tam jeszcze jagodowego? Bardzo mocno się reklamuje ta marka. Słuchajcie, jeden papierek mi zginął, lodowy. I mm, tak pomyślałam sobie, że to też będą jagody, więc nie są. Magnum. I oni mają jeszcze takie lody, to jest taki duet, jeszcze są białe. I te białe są skonstruowane jak perfumy, bo tam jest karmel. No tam jest taki zestaw nut po prostu i o tym właśnie wam chciałam powiedzieć, że coraz częściej te soki, słodycze, bo to jest moim zdaniem taki poligon, gdzie te jakby kompozycje zapachowe są testowane. No niestety, muszę Was rozczarować, że ten przemysł perfumowy, te flakoniki, myślę, że bardzo dobrze zarabia też na przemyśle spożywczym, może nawet najwięcej. I to generalnie twór, laboratoria chemiczne robiące kompozycje zapachowe obsługują właśnie producentów wędlin, smakołyków. Wąchałam takie rzeczy. Pewien pan z Krakowa, technolog żywności, mi to pokazywał, to to był szok po prostu, jak to pachniało. Te przyprawy warzywne, typu tam jakaś tam, no wiecie, te w proszku takie. No to też to ma, to jest aromatyzowane. Zresztą jak zobaczycie tutaj te lody, to tu też jest cały, no, tablica po prostu wszelkich różnych składników. Także tak, z jednej strony to coraz więcej właśnie takiej kompozycji zapachowej mamy w lodach i ogólnie kompozycje zapachowe dominują, czyli w słodyczach, w napojach. O nucie mango, jak Wam mówiłam w tamtym miesiącu, że jest nutą ważną, przyszłościową i patronowała tamtemu miesiącowi, to ją później już po zakończeniu czerwcowego mango, mango czerwcow, czerwca mangowego, to znalazłam jeszcze w alkoholu, takim popularnym, to nie były jakieś alkohole, wiecie, nie wiadomo jakie, tylko po prostu jakaś taka nasza polska wódka.
No właśnie o takim smaku. Także myślę, że boróweczka też wiele ma do powiedzenia i daleko zajdzie. No i jeszcze właśnie, gdzie jeszcze znalazłam? No w tych różnych smakołykach to lekkie to mogę na pole ze sobą przynosić, galaretka. Także myślę, że tego będzie dużo. Plus właśnie to, że ona jest podana na sposób nowy, jak wspomniałam, łączona w taki nieoczywisty sposób. I takich nieoczywistych zestawień jest coraz więcej, można powiedzieć prawie perfumowych. Także jeszcze do tego wrócę. To drugie mango właśnie, to jaśniejsze w białej czekoladzie. Tam był bodajże kokos, biała czekolada, no jakbym czytała opis niektórych perfum. Także ten świat się, można powiedzieć, unifikuje, gdzieś tam perfumy się z, splatają z, z przemysłem spożywczym i na odwrót, bo w ogóle istotną kwestią jest to, że perfumiarze, którzy muszą tworzyć nowe perfumy, ponieważ perfumy, które są już długo na rynku, zaczynają nam się z czymś kojarzyć, z sytuacjami, ludźmi, często starszymi od nas. My nie chcemy pachnieć jak mama, ciocia, babcia, a na pewno nie na pewnym etapie życia, kiedy wybieramy dla siebie swój taki zapach sygnaturowy. No to to musi być nasze, to musi być nowoczesne. I perfumiarze szukają nut znanych, ale pachnących na modern. No to oczywiście przemysł spożywczy, łakociowy został tak spenetrowany, że już właściwie nie wiadomo, nie wiem, czy jest co szukać tam, jeśli chodzi o jakieś zestawienia zapachowe. No pamiętacie, popcorn słodzony w perfumach Miss Dior Chérie, no tych, tych motyw, lukrecjowe motywy, no ostatnio opowiadałam o Lolicie Lempickiej, będę opowiadać jeszcze, bo to jest absolutnie coś, to jest taki fenomen ta Lolita Lempicka, także jeden film to za mało. Także kochani, tak to wygląda. No, razi, musiałabym chyba tak. Także y, twórcy perfum y, spenetrowali i dostarczyli nam w perfumach już właściwie wszystkie dobrze kojarzące się nuty. Wydaje mi się, że teraz jest chyba trend odwrotny. Oni próbują przemycić do smakołyków właśnie jakieś molekuły zapachowe. Nie jest wykluczone, że opracowane gdzieś w laboratoriach, żeby potem pójść w stronę na przykład krok dalej, balsam do ciała, żel i docelowo perfumy. Tak myślę i no, bo widzę, widzę i tak jest, z, z, słuchajcie, z kosmetykami, czy powiedzmy z taką chemią gospodarstwa domowego. Już nie ma po prostu y, cytrusowych jakichś środków do mycia, tylko tam są jakieś kompozycje już całe. No, no, no w ogóle fenomenem to już było płyn do płukania zapachu ylang ylang. No to tego bym się nie spodziewała po prostu w ogóle. Także było, było coś takiego. Także kochani, to jest ta kwestia, o której Wam chciałam powiedzieć, że jagódki są wszędzie, a jak gdzieś znajdziecie, to zapraszam na mojego Instagrama, czy tam, tak, na Instagramie najlepiej jakieś ciekawe motywy jagodowe w perfumach, kosmetykach, to po prostu zrzućcie zdjęcie i mnie oznaczcie. No to ja może na podsumowanie, może tak właśnie będziemy inaczej teraz działać. Na podsumowanie lipca będę wtedy szukała pod hashtagiem, nie wiem, ogród perfum, tych jagodowych motywów.
I kolejna kwestia ważna, kochani, no to w tym, w tych ciekawych, pięknych warunkach, no przychodzę do Was, można powiedzieć, o wschodzie słońca, to jest tak gdzieś godzina siódma, szósta rano, nie, siódma, już bliżej siódmej, także jak widzicie, no tak, wygląda pole jakby z drugiej strony, ale fiolet już się kończy, także to już jest taki, taki szary kolor, ona teraz pachnie znakomicie, ale, ale już gorzej wygląda. No i ważna kwestia właśnie, mianowicie no, siedem milionów wybiło na liczniku, siedem milionów wyświetleń. W związku z tym możecie tutaj pisać w formie komentarzy pytania na Q and A, siedmiomilionowe. No myślę, że takie miliony warto celebrować, więc kochani, tak sprawdzam czas. No myślę, że takie, takie momenty warto celebrować, więc, za, więc zachęcam Was do tego, żebyście zadawali pytania. Niechętnie odpowiadam na pytania, które nie dotyczą mnie, bo po prostu co ja mam o innych osobach opowiadać, no to tak trochę, chyba żeby temat był bardzo ważny, bo tak mnie pytacie na przykład o film o, na edukacji domowej, no to to bym musiała trochę o, o, nie tyle o sobie, o swoim dziecku opowiadać, co bym tak nie chciała za bardzo. Byłyby szczegóły tu przy, przy, przy okazji takiego filmu o edukacji domowej, ale myślę, że temat jest tak ważny właśnie, że może tu można trochę poświęcić, bo myślę, że dla wielu dzieci byłby, byłoby to zbawienie i ratunek czasami nawet, taka edukacja domowa. Dobrze, ale odeszliśmy. Także zapraszam do Q and A, a na koniec obiecałam Wam opowieść. Mam nadzieję, że stworzyliście sobie w swojej głowie liczbę tych lawend. To powiem Wam tak, tam się jeszcze ciągną dwa rzędy do końca, trzeci się zaczyna ciągnąć i jeszcze z tyłu są, jest pięć sześć rządków takich krótszych od tych. Także kochani, doliczyłam, że takich krzaków kilkuletnich mam tu tysiąc. Może dziewięćset osiemdziesiąt, może tysiąc pięćdziesiąt, może tysiąc sto, może, może, no ale myślę, że blisko tysiąca. No bo gdybym liczyła te maleńkie, no to tysiąc dwieście. Także no nie wiem, odpowiedzcie sobie, czy to jest poletko, bo bywa i tak mówione. Pozostawiam to Państwa ocenie, a śpieszę się, ponieważ później zaczynają się koło południa hałasy. No ale tutaj myślę, że takich nie będzie jak koło domu, gdzie są piły, kosiarki, no to te, te wynalazki techniczne, <laughs> to chyba na naszą zgubę te wszystkie hałasujące rzeczy zostały zrobione. Także kochani, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do Q and A-owych pytań. Jak chcecie na przykład wiedzieć jakieś szczegóły, jak robię film, no to, dla, to akurat nie jest żadna tajemnica. Chętnie nawet się podzielę taką wiedzą. Jeśli może się komuś przydać, to, to tak. Ciekawe też są kulisy około pracy, pracy na YouTubie, no bo to jest już taka arena walki. O tym może opowiem w osobnym filmie. Także kochani, dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa. I dziękuję za siedem milionów wyświetleń.